Jedni mówią, że to prężnie rozwijający się ośrodek z ofertą sportową, jakich mało w Zakopanem. Inni, że przez rozgrywane tu w weekendy mecze nie da się żyć.
Na początku, jak zostało to zgłoszone i rozpoczęto budowanie, to było to niwelacja terenu, nawierzchnia trawiasta oraz siatka rozpięta na słupach, aby dzieci mogły tutaj grać sobie w piłkę, trenować, grać i przeciwko temu myśmy nie mieli żadnych zastrzeżeń. Natomiast w międzyczasie zrobił się z tego obiekt sportowy. Sztuczna nawierzchnia, trybuny, oświetlenie, nagłośnienie, a mieszkańcy mieszkają bardzo blisko tutaj, bo granicą, odległość pomiędzy naszym obiektem, czyli blokiem wielorodzinnym, a boiskiem to jest około sześciu metrów i to jest bardzo uciążliwe. Tutaj są imprezy od około siódmej rano do dwudziestej pierwszej non-stop.
Plan zagospodarowania przestrzennego w tym terminie, terenie nie przewiduje obiektów sportowych.
Nie
Na zgłoszenie, które tutaj właściciel złożył, powinien być wniesiony sprzeciw starostwa, ponieważ tu jest w planie zagospodarowania zaznaczony teren dwa, dwa U H, czyli tylko usługi hotelarskie.
U H, usługi hotelarskie. Były już dwie decyzje nakazujące rozbiórkę obiekt. Raz było to rozbiórka tego, co nie było w zgłoszeniu, a drugim razem już była decyzja nakazująca rozbiórkę całego obiektu. Wojewódzki Inspektorat Nadzoru Budowlanego w Krakowie drugi raz uchylił już decyzję nakazującą rozbiórkę tego obiektu i skierował ponownie sprawę do Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Zakopanem celem zbadania i dzisiaj jest drugi termin wyznaczony oględzin obiektu, ponieważ pierwszy termin nie doszedł do skutku. Nie zostaliśmy wpuszczeni na obiekt. Obiekt został zamknięty, a właściciel się wytłumaczył, że w tym czasie nie może uczestniczyć w czynnościach.
Czy to jest dobra pora na takie oględziny, bo no spacer śnieg, czy wy coś zobaczycie?
No ale, no ale co, co my możemy zrobić? My nie jesteśmy, e, e, wybieramy sobie pogodę. Były ostatnie oględziny, e, nie odbyły się, więc te, wyznaczyliśmy kolejne. No skąd mieliśmy wiedzieć, że spadnie śnieg? To tak na, na...
Ten, tutaj to jest procedowane już od kilku ładnych lat, prawda? Już była decyzja.
No co ja mogę zrobić? Jeżeli są w, luki w prawie, które inwestor wykorzystuje, to tak się będzie działo. Pytanie do ustawodawcy, dlaczego robi takie luki prawne? Bo w prawie budowlanym jest dużo luk, którzy mądrzejsi ludzie je wykorzystują. A na, na, a na, nie.
Czyli to, to nie jest zła wola nadzoru budowlanego, tylko ustawodawcy.
A poza tym y, ostatnia decyzja, która została wydana y, przez drugą instancję, według mnie y, strony powinny się od tej y, decyzji odwołać i przynajmniej ta część, y, część tej decyzji powinna być y, y, yy, którą wydał nadzór budowlany, powinna zostać, a część powinna być uchylona, więc to też proszę kierować do drugiej instancji, dlaczego uchyla wszystkie nasze decyzje.
Przed chwilą inspektor nadzoru budowlanego spisał protokół z dzisiejszego tutaj spotkania, z oględzin, które miały się tu odbyć, ale się nie odbyły. Co się znalazło w tym protokole?
No po prostu stwierdzenie faktu, że nie, nie było pani właścicielki, w związku z tym te oględziny się nie mogą odbyć. Prosiliśmy, żeby jeszcze umieścić w protokole, że ta sytuacja się powtarza drugi raz, bo osiemnastego listopada były wyznaczone również oględziny i ta sytuacja się tutaj powtórzyła. I po prostu jest to celowe działanie, żeby to boisko sportowe, stadion sportowy po prostu jak najdłużej trwał i żeby po prostu nie zostały wykonane decyzje w kategoriach rozbiórki tego nielegalnego obiektu.
Zarządzający obiektem nie chciał z nami rozmawiać. Twierdził, że właścicielka jest chora i jest niedostępna. Więcej na ten temat w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego.